Hejka, hejka, mamy sobotę, a więc Multi Multi, ale dzisiaj będzie nieco inaczej niż zawsze, ponieważ zrobimy sobie porównanie własnej liczby, a na chybił-trafił. W jednym odcinku oczywiście. I tak, 8 mam zakładów na własne i 8 na chybił, a więc myślę, że będą takie równe szanse dla każdej metody. No i zobaczymy, które w tym przypadku lepiej się tutaj spisze. No oby tak było, że coś tutaj będzie, żebyśmy mogli zobaczyć właśnie, jak to wychodzi. I może za tydzień też tak zrobimy. No zobaczymy, jak wyjdzie dzisiaj. I jeszcze tylko Wam powiem, że jest promocja na 9 liczb, 9 skreśleń, a więc oczywiście będzie na 9. Stawka podstawowa, bez plusa. Data losowania tutaj to było w piątek o 22. No i chyba tyle mam Wam do powiedzenia. Jeszcze tylko wkład jest to 40 zł. 40 zł wkład. Żeby cokolwiek było, to potrzeba nam w przypadku 9 skreśleń, no aż 4 liczby, może aż, może nie, no pewnie aż 4 liczby, żeby coś było. Więc będziemy zaczynać i zaczniemy może od własnych liczb. I niech tak będzie. Będą tabelki, aż w sumie tylko jedna tabelka, bo jedno losowanie właśnie, więc zobaczymy. A więc lecą własne liczby, własne tutaj zakłady. Zaczynamy. Ósemki w losowaniu nie ma, 22 nie ma, 23 mamy, więc możemy zaznaczyć. 24 nie ma, 25 nie ma, 41 mamy, mamy dwie liczby, czyli tak jakby połowa do minimum. 58 nie ma, 63 niestety nie ma, no i 77 nie ma, co oznacza, że niestety pusto, nie udało się. Kolejny zakład, dwójki nie ma, szóstki nie ma, 29 nie ma, 30 nie ma, ale mamy 32, więc już mamy jedną, 40, o jest, no to mamy dwie, 50 mamy, o, istnieje szansa, uwaga, zobaczymy, 57 mamy, mamy 4, a czy będzie jeszcze jedna? 60, no nie ma, ale chociaż mamy tutaj trafienie, to jest to takie minimalne, 3 zł, muszę sobie zapisać gdzieś tutaj Na poboczu 3 zł, żebym wiedziała, ile mamy. No i dobrze, tu coś było na własne. Kolejne. Sprawdzamy kolejny zakład. 12 nie ma, 19 nie ma, ale mamy 20, więc jedna jest. 45 niestety nie ma, 47 nie ma, 48 mamy, mamy dwie w tym zakładzie. 65 nie ma, 78 mamy, ale widzimy, że jest to ostatnia liczba w tym losowaniu, więc niestety 80 nie ma. Niewiele tutaj nam zabrakło, więc nieudany zakład. Patrzymy ostatni na tym kuponie i piątki nie ma, jedenastki nie ma, 25 nie ma, 42 nie ma, 57 jest, 61 nie ma, 78 jest i widzimy, że jest to właśnie ta ostatnia liczba z losowania, więc tych na pewno nie ma, więc tutaj pusto. Na to wygląda, że mamy w tym zakładzie nam się udało, no może minimum, ale jest. Dobrze, 3 zł póki co. Bierzemy się za kolejny kupon z własnymi liczbami, a więc ponownie sprawdzajmy. Jedynki nie ma, dwójki nie ma, piątki nie ma, dziesiątki nie ma, tutaj dużo nie ma, 22 też nie ma, mamy 23, 25 nie ma, 55 nie i 70 nie ma. Więc tutaj pusto. I kolejne jedynki właśnie nie ma, trójki nie ma, szóstki nie ma, dziesiątki nie ma, jedenastki nie ma, dziewiętnastki nie ma. Mamy 20. Za chwilę Wam coś powiem. 21 nie ma, no i 24 nie ma. Powiem Wam, że zazwyczaj lubię tutaj stawiać na niskie liczby, tak jak widzicie, a w tym losowaniu, no niestety siódemka jest taka jedna. To losowanie też takie, powiem Wam, że za szczególnie mi się nie podoba, ale dobrze, jeszcze mamy dwie szanse na własne, może będzie lepiej. Szczególnie, że nie zawsze tylko te niskie mam. Dobrze, dziewiątki nie ma, 27 nie ma, 30, a nie, nie ma, 71 nie ma, 72 nie ma, 75 nie ma, 77 nie ma, jest 78, no i to byłoby na tyle. Tutaj postawiłam znowu na siódemki, ale w losowaniu były tylko dwie siódemki, co nawet tu nie trafiłam 73, ale 78 tak, ale to nic nie daje. Ostatni zakład na własne liczby.
Czwórki nie ma, 12 nie ma, 13 nie ma, 14 nie ma, 17 nie ma, 19 nie ma, 35 jest, ale już jesteśmy niestety skończeni, 38 nie ma, no i 43 jest, ale to tutaj mieliśmy dopiero pierwsze trafienie, no to było wiadomo, że niestety ten cały kupon niestety pusty. I wyszło na to, że tutaj tylko jedno się udało, ale jeszcze przed nami 8 szans. I tu już mamy po prostu na chybił. Coś tam nam maszyna, system wylosował i oby dobrze wylosował. Uwaga, już patrzymy. Piątka nie ma, ósemki też nie ma, 23 jest, mamy jedną. Dobrze, 38 nie ma, ale mamy 40. 48, o jest nawet, o może. 57 jest, tak, fajnie, mamy 4, ale jeszcze dwie szanse, uwaga, 58 niestety nie ma, no i 61 nie ma, ale chociaż mamy tutaj udany zakład. Też minimum, bo 3 zł, no ale wiecie, lepiej żeby było niż nie. No i fajnie, że tak od razu w pierwszym zakładzie. Więc patrzymy dalej. I znowu, jak widzicie, dali piątkę i ósemkę. Tak samo. No ale tych liczb akurat nie ma. 19 nie ma, 22 nie ma, 39 nie ma, 43 jest, 47 nie ma, 51 jest, ale chyba i tak nie ma szans. No, nawet tej ostatniej też nie ma, a gdyby była, to nic by to nie dało. Mamy za mało. Kolejny zakład. Jedynki nie ma, dwójki nie ma, piątki nie ma, dziewiątki nie ma, czternastki nie ma, 19 nie ma, 42 nie ma, 71 nie ma, 72 nie ma. O, tu ani jednej liczby. Nic a nic. Chyba że się gdzieś pomyliłam, ale chyba nie. No i przechodzimy już do połowy zakładów na chybił. Zaczynamy. Dwójki nie ma, szóstki nie ma, 17 nie ma, 31 nie ma, 39 nie ma, 41 dopiero się pojawia, 45 nie ma, 54 nie ma i 57 jest. Dwie liczby za mało, niestety. Więc kolejny zakład, już zakład piąty. Czwórki nie ma, 19 nie ma, ale mamy 20, więc dobrze. 32 mamy, mamy już dwie. Tak, 47 Nie ma. 51 mamy trzecią. Uwaga. 66 jest, mamy 4, ale jeszcze dwie szanse. 69 niestety nie ma i 78 mamy piątą. Piątą mamy, no, mamy piątą liczbę, a więc świetnie. Będzie to już 12 zł, możemy dodać. Dodajemy 12 zł, pięknie. Tutaj aż z tego wszystkiego zapomniałam odhaczyć. No to na chybił już wiemy, że lepiej się spisało niż te moje własne. Ale cieszę się, że chociaż na te moje własne coś tam było. <laughs> Nie było totalnej lipy. Dobrze, szósty zakład, może jeszcze coś dodamy. Ósemki nie ma, 22 nie ma, 24 nie, 25 nie ma, 43 mamy. Jedna liczba, 47 nie ma, 49 nie, 74 nie ma, no i 78 jest. Dwie liczby, no to tu już się nie udało. Ostatnie dwa zakłady. Piątki nie ma, czternastki nie ma, 17 nie ma, mamy 20, 1, 22 nie ma, 25 nie ma, 54 nie ma, 58 też nie ma i 63 nie ma, no to nie. Mogłoby się wydawać, że coś z tego będzie, ale niestety. Ostatni zakład. 14 nie ma, 23 mamy, no to jedna, 25 nie ma, 33 nie ma, 36 nie ma, no ale mamy kolejną tutaj, 54 nie ma, 55 nie ma, no i 80 nie ma, a więc jednak już nic nie dodamy. Zapraszam Was, kochani, na podsumowanie. A więc tak jak widzieliście, lepiej spisały się tutaj na chybił, bo były dwa zakłady udane, a w tym tutaj mieliśmy 5 na 9, co dało 12 zł i tu było 3 zł, więc na samym tutaj mamy 15 zł. No i tutaj tylko jeden zakład się spisał, to minimum, czyli 3 zł, co łącznie daje 18 zł na wkład 40, a więc mamy 22 na minusie, niestety minus, ale tak to bywa. Jeszcze takie może wyciągniemy tutaj takie ciekawostki, a więc powiem Wam, że zauważyłam, że żadna siódemka tutaj nie wystąpiła, ani nawet w tych moich, co też jest ciekawe. Jakoś siódemkę ominęłam, no i nawet te na chybił, a w losowaniu była jedyna taka niska liczba i była to siódemka.
Dużo ósemek wpadło. Nawet ja tutaj też na tę ósemkę, no tu ósemkę dałam, jedną tu dziewiątkę, ale widać, że na chybił tutaj ósemki też wpadały, więc można by było pomyśleć, że na przekór lepiej dać albo siódemkę, albo dziewiątkę, ale tego nigdy nie wiemy, bo jednak tutaj dobrze typowali dla nas. Nie było to takie chamskie, że dali, że po prostu właśnie nic nie dali. O, mamy łącznie 18 zł i jeszcze tylko Wam powiem, że gdyby znowu pojawiły się komentarze o tym, że plusa nie wzięłam i gdybym wzięła plusa, to bym miała nie wiadomo co, wcale nie, ponieważ dobrze, gdzieś tu był taki zakład, że było tylko 23, a więc liczba, a tutaj mamy, widzicie, tylko jedna liczba, a więc nie wiem, nawet musiałabym znowu zobaczyć do tabelki, ile płacą, ale co z tego, gdybym musiała podwoić cenę za zakłady. Miałabym chyba jeszcze większy minus, ale to tylko mówię do tych osób, które tam mi piszą o tym plusie, a ja jestem zdania, że ten plus wcale nie jest mi tutaj potrzebny. Może, wiecie, może jak mi się uda kiedyś tu coś wielkiego wygrać, wtedy wezmę plus, tak jak w Keno. Jak mi się uda w końcu, no to będę próbować z mnożnikiem. Postanowiłam, że ten mnożnik odpuszczam póki co i tak samo w Multi Multi Plus odpuszczam. Taka jest moja taktyka i tyle. Wiem, że tutaj tej taktyki nie widać, bo mam same minusy, ale może się im kiedyś to odmieni. Dziękuję, że jesteście. Jeżeli się podobało, to możecie zostawić łapkę, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Więc dziękuję i życzę Wam miłego weekendu. Pa!